Powtórka z diagnostyki, która dała porządnie zarobić, w zasadzie daje porządnie zarobić, a może bardziej to przypadek żabki, albo co gorsza, długoterminowa wersja debiutu Allegro. Grupa SMYK, którą znają przede wszystkim dzieci i ich rodzice, ruszyła na giełdowy parkiet. Tym samym SMYK, prócz zabawek, akcesoriów dziecięcych czy ubranek do swojej oferty dorzuca też akcje. Dorzuca akcje, bo pewnie zabawki będzie coraz trudniej sprzedawać, a i nie będzie kogo ubierać w te ubranka. No chyba że akcjonariusze, ale ich to już w akcje, bo w końcu dzieci z roku na rok jest coraz mniej. Jest ich coraz mniej i nic nie zapowiada, żeby to się miało odwrócić. Więc jaki pomysł na siebie ma SMYK? Czym chce zachęcić inwestorów? Czy warto zapisać się na akcję lidera polskiego rynku produktów dziecięcych, który zamierza realizować międzynarodowe ambicje? Stałych widzów proszę o łapkę w górę. Jeżeli nie chcesz, żeby omijały Cię ważne wydarzenia ze świata finansów, to koniecznie dołącz do ponad 100 tysięcy subskrybentów. Już 13 listopada rozpoczyna się dwudniowa konferencja XTB Masterclass, na której nie możecie zabraknąć. Jest online'owa, darmowa i gwarantuję Ci, że warto poświęcić na nią swój czas, w szczególności gdy mamy rosnące napięcia geopolityczne i postępującą rewolucję AI. Link do zapisów znajdziesz w opisie. Już teraz rezerwuj swoje miejsce, bo naprawdę warto. A my zaczynamy analizę. Przed ponad 2 tygodniami pojawiły się informacje na temat tego, że SMYK przygotowuje się do wejścia na giełdę. Teraz już wiemy, że KNF zatwierdziła prospekt emisyjny, a inwestorzy indywidualni mogą zapisywać się na akcje. Grupa oczekuje, że dzięki emisji akcji pozyska kapitał rzędu 150 milionów złotych. Co istotne, wyemitowane mają zostać nie tylko nowe akcje, sprzedana zostanie też część tych, które należą obecnie do AMC V Gandalf SA, czyli jedynego akcjonariusza spółki. Jak dowiadujemy się z prospektu, zapisy na akcje od inwestorów indywidualnych przyjmowane będą po cenie maksymalnej ustalonej na 13 zł za sztukę. Te zaczęły się 23 października i potrwają do 29 października. I w tym miejscu muszę przyznać, że zgadzam się w 100% z Michałem Masłowskim, któremu ten sprint od zatwierdzenia do rozpoczęcia zapisów i do ich zakończenia totalnie się nie podoba, bo co powinien zrobić rzetelny inwestor oprócz poczytania kilku tweetów czy analiz w sieci? No powinien zapoznać się z prospektem emisyjnym, a ten liczy sobie ponad 540 stron. Czyżby aktualnie standardem wśród emitentów, nie wiem, było założenie, że akcjonariusz taki dokument wrzuci sobie w czat GPT?
I love AI. Do you use AI?
Absolutely.
Do you use ChatGPT?
Do you love ChatGPT? I love ChatGPT. I love it.
I oczywiście analiza zajmie tyle, co wieczorne mycie zębów. No wolałbym, żeby tak to nie wyglądało. Co ciekawe, to nie pierwsze podejście grupy SMYK do GPW. Pierwszy raz spółka próbowała dostać się na giełdowy parkiet 7 lat temu, ale w sumie procedura została z niewiadomych względów umorzona. Ale wróćmy do faktów. Do inwestorów indywidualnych ma trafić od 10 do 15% wszystkich oferowanych akcji. Spółka zastrzega, że ostateczna cena akcji oraz ich liczba oferowana konkretnym grupom inwestorów zostanie ustalona po zakończeniu procesu budowania księgi popytu, czyli generalnie informacje powinniśmy poznać 30 października. I to jest absolutnie nic nadzwyczajnego. Planuje się, że debiut spółki na GPW przypadnie na około 7 listopada. Zebrany w emisji kapitał ma zostać przeznaczony na wzmocnienie sytuacji finansowej spółki poprzez częściową spłatę zadłużenia bankowego oraz na finansowanie strategii dalszego rozwoju grupy. SMYK Holding planuje bowiem <clears throat> ekspansję na rynki Europy Środkowo-Wschodniej. W sierpniu tego roku spółka już otworzyła pierwszy sklep na Słowacji, a w przyszłym roku ma również postawić swoje lokale w Czechach oraz Bułgarii. Warto dodać, że w Rumunii funkcjonuje już 35 sklepów SMYK. Dla porównania w Polsce jest ich 253. I tak w zasadzie wszystkie te rynki, czeski, bułgarski, słowacki, rumuński, cechuje wyższa dzietność niż ten nasz rodzimy rynek. Natomiast to nie są rynki, które mają współczynnik dzietności co najmniej na poziomie zastępowalności pokoleń. W strategii tej grupy możemy przeczytać, że spółka planuje być liderem sprzedaży detalicznej artykułów dziecięcych w Europie Środkowo-Wschodniej, działając zarówno stacjonarnie, jak i online. Filarami ma być zwiększenie sprzedaży w istniejącej sieci. To jest ten pierwszy filar. Drugi, rozbudowa sklepów na kluczowych rynkach. Trzeci, szeroka ekspansja zagraniczna na kolejne kraje regionu. Co to znaczy szeroka ekspansja? 15 do 20 nowych sklepów rocznie. Czy to mieści się w sformułowaniu szeroko? Czy mamy tutaj jakiegoś franczyzobiorcę grupy Żabka albo dyrektora do spraw rozwoju grupy Żabka, żeby mógł porównać te liczby? Wróćmy jeszcze na chwilę do samego prospektu i danych, bo oferta jest tak skonstruowana: 240 milionów złotych dla głównego akcjonariusza, SMYK dostać ma 150 milionów złotych z emisji nowych akcji. Przytoczyłem tutaj informację, że celem debiutu jest ekspansja zagraniczna, ale spółka 70 do 90% zebranych od inwestorów pieniędzy ma przeznaczyć na spłatę długu. Resztę długu ma refinansować, ale docelowo to zabieg, dzięki któremu według zarządu Smyka pojawi się przestrzeń do wypłaty dywidendy. Czyli robimy emisję, żeby spłacić długi, część, bo to naprawdę będzie niewielka część tych długów, refinansować pozostałe po to, żeby pojawiła się przestrzeń do wypłaty dywidendy. Ale równolegle 240 milionów złotych trafia do aktualnie głównego właściciela grupy i czy tylko mi to nie brzmi jak dobry plan na dynamiczny rozwój? Według założeń te 15 do 20 sklepów to mniej więcej 6% aktualnej bazy sklepów. Przychody ze sprzedaży powinny rosnąć w tempie do 5% rocznie, jeżeli mówimy tutaj o podejściu krótkoterminowym. W dalszej perspektywie mowa jest o 10% do dowiezienia, a nie pewnych. Grupą docelową grupy SMYK są dzieci tak do powiedzmy 14 roku życia. 50% sprzedaży sieci no to produkty własnych marek. I to jest na plus, bo co ciekawe mowa tutaj o łącznej rocznej sprzedaży na poziomie 2 miliardów 300 milionów złotych. Grupa ma własne marki, chce je rozszerzać. Na przykład, pewnie nie znasz, marka Nowhere ma trafiać w gusta nastolatków, ale też docelowo młodych dorosłych i ludzi do 30 roku życia. I o ile na papierze to może wyglądać dobrze, to znamy mnóstwo historii z markami odzieżowymi, które po prostu się nie udały, bo to nie jest łatwy biznes. Na przykład GK Immobile w lutym tego roku pozbyła się udziału w spółce PBH, właścicielce marek Kłojską i Laurella. Ale dobra, nie porównujmy tych sytuacji 1 do 1, bo nigdy nie jest 1 do 1. IPO grupy SMYK o łącznej wartości 390 milionów złotych swoją skalą przypomina debiut Arlen SA, gdzie w grę wchodziło 300 milionów. Więc nie jest to jakaś potężna kwota. Przy diagnostyce mowa była o kwocie rzędu 1 miliarda 700 milionów. Grupa SMYK planuje zwiększyć zysk netto z obecnego poziomu 45 milionów złotych zysku do 74 w perspektywie 3 lat. I biorąc pod uwagę skalę zysków, to zapowiadana przez zarząd wielkość oszczędności rocznych rzędu kilkunastu milionów złotych z tytułu potencjalnego zmniejszenia zadłużenia, no powiedzmy sobie szczerze, ma znaczenie, no bo tutaj warto dodać, że SMYK ma zadłużenie netto na koniec czerwca 2025 w wysokości 865 milionów złotych. I tutaj te 240 milionów, które trafi do kieszeni głównego właściciela, by znacząco też pomogło poprawić sytuację długu tejże grupy kapitałowej. Jeżeli chodzi o CZ, to na 2025 zanosi się na 19 punktów. Jeżeli weźmiemy pod uwagę przyszły rok, no to lecimy tutaj na solidną trzynastkę. To z jednej strony nie tak wiele, jak przywykliśmy patrząc, nie wiem, na CZ Forward CZ dla najważniejszych indeksów w Stanach Zjednoczonych. No ale z drugiej mówimy tutaj o potencjale rocznej dynamiki wzrostu wyników na poziomie jednocyfrowym, czyli nieco wygrywamy z inflacją i moje odczucie jest jasne, jest to drogo. Mamy zatem spółkę, gdzie demografia nie sprzyja. Zadłużenie ciąży, no jest duże, bo jeżeli mówimy tutaj o tym, że w prospekcie mówimy o nadpłacie czy spłacie części zadłużenia, ale większa część idzie dla głównego akcjonariusza równolegle, a dodatkowo resztę trzeba refinansować. Konkurencja online nie śpi i się naprawdę bardzo mocno rozwija. No to cytując klasyka, dziękuję, ja postoję. I osobiście też nie kupuję wycen analityków, które mówią o tym, że ta spółka warta jest 1,5 miliarda złotych. Bo to mi się po prostu na ten moment nie klei. Ale spokojnie, ja się mogę mylić. Ja nie muszę mieć tutaj absolutnie racji. No bo jak czytamy jeszcze coś takiego jak, uwaga, z drugiej strony spółce sprzyja historyczny i prognozowany wzrost głównych rynków docelowych w Polsce i Rumunii. Dane tworzą solidne tło popytowe dla ekspansji Smyka mimo niekorzystnej demografii. W Polsce po pandemicznym odbiciu rynek ma rosnąć średnio o 3,2% rocznie w latach 2025-2029, wspierany poprawą realnych dochodów i stabilizacją CPI, co powinno zwiększać wydatki na dziecko rok do roku. Rumunia oferuje jeszcze wyższą dynamikę. Historycznie rynek rósł tam szybciej niż w Polsce, a w latach 2025-2029 prognozowany jest wzrost o około 5% CAGR, napędzany silniejszym wzrostem realnych dochodów rozporządzalnych i rosnącymi wydatkami na dziecko, pomimo słabszej demografii. I mówimy zatem o wzroście na poziomie potencjalnej inflacji. Nie lepiej poszukać spółki, której oferta kierowana jest do starzejącego się wyżu demograficznego, gdzie po prostu będziemy szli z inflacją, a nie zastanawiali się, na ile ten rynek się będzie kurczył i mamy się w nim rozpychać. Ja nie wezmę udziału w tym debiucie, ale jeżeli planujesz to zrobić, to rok temu popełniłem artykuł na temat tego, kiedy najlepiej sprzedać akcje spółki debiutującej i od tamtego czasu dosyć dobrze ta statystyka się sprawdziła. Wymyka się z tej statystyki tylko przykład diagnostyki, ale to też był dosyć specyficzny przykład. Badanie dotyczyło debiutów w latach 2020-2024. Z 16 spółek Allegro zrobiło dołek po 2 latach od debiutu, pomimo tego, że początek, czyli pierwsze 2 tygodnie notowań były bardzo udane. Vercom swój dołek zaliczył po roku od startu notowań, People Can Fly cały czas dołka szuka, Huuuge dołek zaliczyło po roku od startu, Dadelo po 15 miesiącach, Murapol po 9, Answear po 15, Shoper po 15, Grupa Pracuj po 9.
Poltrak po 10 miesiącach, Pepco jeszcze dołka szuka, chociaż dużo świadczy o tym, że najgorsze za tą spółką, a dobrze, bo mam ją w portfelu, ale generalnie 3 lata minęło. Cavatina cały czas śrubuje kolejne minima, Onde po 15 miesiącach, Captor 3 latach, Big Cheese niespełna 3 latach. Generalnie wychodzi na to, że naprawdę z zakupami mamy czas, jeżeli mówimy tutaj o pojęciu długoterminowym, bo średnio, nawet rozszerzając to na kolejne lata, ten dołek na notowaniach pojawiał się między 15 a 24 miesiącem notowań. Ile dni od debiutu pojawia się szczyt notowań? W przypadku dwóch spółek pierwszy dzień notowań był zarazem najwyższym kursem w historii. Dla kolejnych trzech ten pik miał miejsce w czasie pierwszego tygodnia. To co ważniejsze, to pik notowań w 88% przypadków miał miejsce w pierwszych 90 sesjach giełdowych. Jeżeli zatem chcemy opierać się na tej statystyce, to czysto spekulacyjnie sprzedaż powinniśmy rozważać na tych pierwszych 90 sesjach. Wiem, że nie jest to zbytnio precyzyjne, dlatego jeszcze popatrzmy na jedną statystykę, czyli na poziom redukcji, czyli na redukcję, czy mamy tutaj zależność pomiędzy jej wysokością, a później występującym trendem. I w przypadku IPO Żabki na przykład redukcja przekroczyła poziom 90%. W przypadku ostatnich 4 lat redukcja, która przekracza ten poziom 90%, oznacza w najgorszym wypadku start na poziomie ceny z IPO i tak było w przypadku Huge. Najczęściej spotykanym wynikiem był przedział między 10 a plus 16%. 9 z 16 spółek debiutujących na GPW zaliczyło lepsze otwarcie pierwszej sesji niż zamknięcie. Dla redukcji przekraczającej 90% to dotyczyło 7 spółek, a 6 z nich miało lepsze otwarcie niż zamknięcie pierwszej sesji. Szkoda tylko, że ta próba badawcza nie jest większa. Kiedy sprzedawać akcje spółki debiutującej? No biorąc pod uwagę te statystyki, to wynika z nich, że otwarcie pierwszej sesji nie jest złym pomysłem, byleby też redukcja była wysoka. Jeżeli wierzysz w mocniejszy trend wzrostowy, no to masz mniej więcej 90 dni na podjęcie decyzji. Ale biorąc pod uwagę wszystkie aspekty, to dla mnie grupa SMYK w optymistycznym wariancie, w średnim terminie, no może liczyć na coś pokroju debiutu Żabki, gdzie wchodziła spółka z bardzo wysoką wyceną, z mocno już zapchanym rynkiem przez samą siebie, bo tutaj też mówimy o tym, jak ta grupa się rozwijała. No i generalnie też jak ta dynamika rynku może się zmieniać i rozwijać też o wielkość inflacji. No i dla mnie grupa SMYK, jeżeli już chcesz wziąć udział w tym debiucie, no to statystycznie, no właśnie, <laughs> ja jestem tutaj sceptyczny, ale całe szczęście mogę się mylić. Daj znać, czy zamierzasz wziąć udział w tym IPO. Mimo wszystko, jeżeli weźmiesz w nich udział, to trzymam kciuki za ten debiut i mam nadzieję, że przyniesie pieniążków do portfela albo pieniędzy, bo to może być bardzo, bardzo udany debiut i to ja mogę się mylić i tego się może trzymajmy. Do zobaczenia w kolejnych materiałach.